Jeśli wasze konto bankowe wygląda jak skarbonka świnki, to mam dla was dobrą wiadomość. Porozmawiajmy o tym, jak się wzbogacić. Po pierwsze, wyznaczcie sobie jasne cele. Musicie dokładnie wiedzieć, do czego dążycie. Wyobraźcie sobie, że zdobywacie Wawel, a nie jakąś małą górkę. Po drugie, oszczędzajcie agresywnie. Tnijcie zbędne wydatki jak oscypek w Zakopanem i sprawdźcie, by te pieniądze pracowały dla was. Po trzecie, inwestujcie mądrze. Akcje, nieruchomości albo własny biznes. Znajdźcie to, co wam pasuje. Myślcie jak smok wawelski. Zdobywajcie skarby. Po czwarte, ciągle się uczcie. Wiedza to potęga, a im więcej wiecie, tym lepsze decyzje będziecie podejmować. Nie bądźcie jak cepy, kształćcie się. Po piąte, bądźcie wytrwali. Sukces nie przychodzi z dnia na dzień, ale ciężką pracą możecie osiągnąć swoje marzenia. Pamiętajcie, droga do bogactwa to maraton, a nie sprint, jak z krakowskiego przedmieścia na Kazimierz. Dacie radę.